W 1876 roku niemiecki chemik wynalazł błękit metylenowy. Wynalazł go po to, żeby barwić za jego pomocą wełnę między innymi. Potem wiemy, że zastosowano go do jeansów, ale bardzo szybko się okazało, dostrzeżono, że on też ma właściwości uzdrawiające. To się stało pośrednio, ponieważ wykorzystywano ten barwnik do barwienia pewnych bakterii po prostu, żeby je lepiej widzieć pod mikroskopem, odróżnić od innych bakterii. Między innymi polski badacz używał do barwienia właśnie bakterii malarii i w ten sposób zauważono, że ten błękit zabija bakterie <laughs> malarii po prostu. I w ten sposób zaczęto badać także zastosowanie w innych przypadkach. Bardzo szybko też zauważono, że ma on pozytywny wpływ na pracę mózgu. Potwierdziły to badania, które wykazały, że bardzo szybko i bardzo łatwo błękit metylenowy dostaje się właśnie do mózgu i tam się kumuluje w pewnym sensie nawet. Zaczęto więc leczyć niektóre choroby skutecznie, między innymi psychozę. Obserwowanie działania tego błękitu albo komórek zabarwionych tym błękitem pod mikroskopem zaowocowało też zauważeniem, że błękit ma niezwykły talent do wyszukiwania uszkodzonych komórek. Znaczy jest on pożyteczny i przydatny do zdrowych komórek, ale jakby w pierwszej kolejności on wyłapuje te chore komórki, po czym działa na nie uzdrawiająco. Jeśli chodzi o sposób działania błękitu, to jest on trochę skomplikowany, więc pozwolę sobie przeczytać po prostu z tej książki ten sposób działania jego. Otóż działanie błękitu metylowego polega na bezpośrednim zwiększeniu efektywności oddychania mitochondrialnego poprzez interakcję z łańcuchem transportu elektronów. Łańcuch transportu elektronów to zespół czterech kompleksów białkowych, które znajdują się wewnątrz błony mitochondrialnej i są odpowiedzialne za produkcję ATP. Proces ten nazywany jest fosforylacją oksydacyjną. Niezwykłe efekty terapeutyczne wynikają ze zdolności błękitu metylenowego do pełnienia funkcji alternatywnego nośnika elektronów, gdy którykolwiek z kompleksów mitochondrialnych jest dysfunkcyjny. Pozwolę sobie wymienić kilka zalet stosowania tego błękitu metylenowego. Nie przeczytam wszystkich z tej książki, ale kilka, które wydaje mi się, że chyba najbardziej Was zainteresują, to zacytuję. Na przykład, oczywiście hamuje syntezę tlenku azotu.
Zwiększa zużycie tlenu i produkcję ATP, zwiększa zużycie glukozy, zwiększa stosunek, o to trudne jest, NAD plus tam D, no niepotrzebnie czytałem. Zmniejsza produkcję kwasu mlekowego, jest silnym przeciwutleniaczem, działa podobnie do witaminy E, hamuje monoaminooksydazę, pełni funkcję alternatywnego nośnika elektronów w mitochondrialnym łańcuchu transportu elektronów. Następnie hamuje wydzielanie prolaktyny, osłabia działanie estrogenu, o którym wspomniałem, podwyższa poziom hormonu tyroksyny, jednocześnie obniżając poziom TSH. Podwyższa poziom testosteronu, a więc można się domyślać, że i na męskość będzie miał wpływ pozytywny. Rośnie popularność błękitu metylenowego jako leku, preparatu uzdrawiającego. Jest coraz więcej badań na ten temat. No i niektórzy przypuszczają, że to kwestia czasu, a zostanie uznany za najbardziej skuteczny preparat uzdrawiający, być może jaki istnieje, ponieważ on dość selektywnie właśnie wyszukuje komórki chore. Znaczy w ogóle cała to uzdrawianie nie polega na tuszowaniu problemu, tak jak to zwykle bywa w przypadku leku, ale polega na takim działaniu, jak to nazwano, na naprawie działań metabolicznych. Znaczy coraz częściej się przekonujemy, że choroby to są przyczyną metabolizmu. A błękit metylenowy dociera selektywnie do komórek i tkanek o zaburzonym metabolizmie właśnie. I je naprawia. <laughs> Także to tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o błękit. Ja też, jeżeli jesteś zapisany na listę subskrypcyjną, to wyślę dzisiaj też artykuł o tym, jak się w 2 tygodnie odrobaczyć, czyli pozbyć pasożytów. A jeśli jeszcze nie jesteś, nie subskrybujesz, nie jesteś moim subskrybentem, to zachęcam Cię do zapisania się, bo otrzymasz takie wiadomości. Także dziękuję za uwagę i zapraszam niebawem na ciąg dalszy.